W warsztacie dziadka. Pola i Wojtek uwielbiali przyjeżdżać do dziadków na wakacje. Dziadek Franciszek i babcia Anna mieszkali pod lasem na krańcu Katowic, w domu z czerwonej cegły. Dzieci mogły całymi dniami bawić się w starym ogrodzie i niebieskiej altanie. Starziki nazywali ją Modrą Laubą. Obok dziadek miał swój warsztat stolarski, w którym wyczarował z drewna istne cuda. Boćka na jednej nodze, pajacyka w kolorze jakli, krasnoludy w czerwonych czapach. Tego lata strugał jednak coś zupełnie innego.
Dziadku, a zrobisz mi łuk?
Znienacka do warsztatu wpadł zdyszany Wojtek, bo tarzał się po ogrodzie z ukochanym owczarkiem Nikusiem.
Zrobię ci kuszę, taką jak miał Wilhelm Tell. Pójdź na klina.
Dziadek odłożył dłuto na bok i posadził wnuczkę na kolanach.
Pamiętasz? Mówiłem ci o nim w zeszłym roku.
To ten, który musiał zestrzelić jabłko z głowy swojego synka jedną strzałą? Tak, zrób mi, zrób!
Krzyknął i odwrócił głowę w kierunku drzwi, w których pojawiła się jego siostra.
Pola, a dziadek zrobi mi kuszę. Dziadku, przecież obiecałeś zrobić Gandalfa, który będzie strzegł naszej lauby.
Pola wskoczyła dziadkowi na drugie kolano.
Kuszę Wilhelma Tella to mnie dziadek obiecał. Gandalfa z taką wielką... Dziadku, jak to się nazywa? Co on ma w ręce?
Po naszymu kryja, kryka, kryją leją.
Mruknął do siebie pod nosem.
Kryka miała być dla mnie, dziadku.
W drzwiach pojawiła się babcia, a obok szczekał zadowolony Nikuś.
Chodźcie do domu, obiad już gotowy. Wszystko będzie zrobione, ale najpierw muszę dostrugać trzecie skrzydło.
Wziął do ręki podłużny kawał drewna, prawie tak wielki jak drzwi.
Trzecie skrzydło?
Trzecie skrzydło?
Krzyknęli wszyscy jednocześnie.
Który ptak ma trzy skrzydła?
Zrobił wielkie oczy Wojtek.
O rety!
Zdążyła tylko wykrztusić Pola, bo odsłoniła zasłonę, za którą stały już gotowe dwa skrzydła.
A dlaczego masz takie duże skrzydła?
Zapytała babcia, mrużąc oko.
Żebym mógł ze smakiem zjeść twój pyszny obiad.
Roześmiał się dziadek i objął babcię.
Chodźmy do stołu, tam wam wszystko opowiem.
W izbie przy stole. Babcia Anna nawarzyła żuru i to z mostkiem z kartofli. Wiedziała, że wnuki lubią taką potrawę, a w dodatku dobrze się pożywią. A ziemniaki u babci mają taki prawdziwie żółty kolor jak kanarek, który dreptał sobie w klatce.
Dziadku, ale powiedz nareszcie, dlaczego trzy skrzydła?
Pola skończyła jeść zupę z jednej strony żurowego mostka i zabierała się za drugą.
Babciu, czy mogę prosić dokładkę?
Wojtek na chwilę zerknął na babcię, ale po chwili przeniósł pytający wzrok na dziadka.
Oczywiście nie ma ptoków, co mają trzy skrzydła.
Dziadek spojrzał badawczo na wnuki.
Ale można by powiedzieć, że sto lat temu to nasz Śląsk uniósł się do lotu na trzech skrzydłach.
Jak to uniósł?
Wojtek próbował to sobie wyobrazić i niemal zatrzepotał rękami.
Jak ptak?
Tak, prawie jak nasz kanarek, gdyby go wypuścić z klatki.
Powiedziała babcia, wskazując na kąt izby.
To nasz Śląsk był w klatce?
Zapytała Pola, patrząc na kanarka i pomyślała, że kiedyś musi go wypuścić na wolność.
Tak jakby.
Powiedział dziadek.
Przez wiele wieków Ślązacy czuli się u siebie zamknięci jak w więzieniu, bo królowie, którzy tu panowali, traktowali ich jak niewolników. Kazali im ciężko pracować, nieraz na kolanach, od rana do wieczora, a nawet w nocy, w ponurych kopalniach i rzadko pozwalali im wracać do domu. W końcu górnicy się rozzłościli i chcieli się uwolnić od okrutnych władców.
Dziadku, ale przecież nasz kanarek potrafiłby odlecieć na dwóch skrzydłach.
Pola uniosła się na palcach.
Ale nasi powstańcy musieli długo i ciężko walczyć, a największa bitwa rozegrała się na górze Świętej Anny. Dwa razy pokonywali ich okrutni wojownicy, ale za trzecim razem śląskim rycerzom udało się powstać.
Hurra, udało się!
Krzyknął Wojtek, odsunął pusty talerz i podszedł do dziadka, który wziął do ręki fotografię.
To mój dziadek miał na imię Paweł i był właśnie takim dzielnym rycerzem, który aż trzy razy chwytał za broń.
Czyli mój prapradziadek.
Brawo!
A tam z tyłu jest spodek, tam byliśmy na lodowej rewi.
Dołączyła do brata Pola.
A widzicie, co jest z przodu, moje kochane wnuki?
Jakieś wielkie czarne słupy.
Mrużył oczy Wojtek, bo promienie słońca przedarły się akurat przez okno.
A ludzie obok tacy malutcy.
Słupy? A przyjrzyjcie się uważniej. Ile ich jest?
Za plecami wnuków stanęła babcia Anna.
Trzy, ale...
Krzyknęła olśniona Pola.
Przecież to trzy skrzydła.
Brawo, Pola!
Babcia pogłaskała ją po głowie.
I dziadek właśnie kończy strugać miniaturę pomnika z trzema skrzydłami z centrum Katowic, bo go o to Farosz poprosił, żeby mogła stanąć w kościele. Mamy przecież rocznicę powstań. Tak, wybierzemy się tam wspólnie na wycieczkę.
Dziadku, a nasz prapradziadek strzelał z kuszy, jak ten Tell. Ma taki kapelusz.
Nie, Wojtku, z flinty, z takiej strzelby, jakiej używa się na polowaniach. Wtedy już nie używano kuszy.
A mogę ją zobaczyć?
Flinty już u nas nie ma, ale w starym kufrze na strychu mamy inne skarby.
Co? I ty nam jeszcze tych skarbów nie pokazałeś?
Pola popatrzyła na dziadka z wyrzutem.
Dziadku, musimy, musimy tam iść.
Wojtkowi zaświeciły się oczy.
Ale moje skrzydła.
Westchnął dziadek.
No przecież same nie odlecą.
Powiedziała babcia i założyła fartuch.
Idźcie, a ja tu trochę posprzątam.
Dziadku, teraz prosimy.
Dobra, idymy na wierch.
Na starym strychu.
Ale tu fajnie!
Krzyknęła Pola, rozglądając się po strychu. Było tu mnóstwo zakurzonych skrzyń, jakaś wielka beczka, ogromne stare radio, dziwny rower z jednym wielkim kołem, ale nie było.
Dziadku, gdzie ten kufer ze skarbami?
Wojtek zaglądał w kolejny zakamarek.
Mówiłeś, że gdzieś tu jest.
Kufer jest w specjalnej skrytce, w szranku.
W szranku? A, w szranku.
Pola uśmiechała się do dziadka i podeszła do okna.
Nie w szranku, to znaczy w ścianie.
Nie dzieci, to znaczy w magicznej szafie.
Dziadek skierował się w stronę najciemniejszego kąta na strychu. Stała tam wielka drewniana szafa.
Jak w Narni.
Zapiszczała z uciechy Pola.
Tam jest przejście do innego świata, dziadku?
Wojtek patrzył na niego oczarowany.
Tak, tak można powiedzieć. Cofniemy się o sto lat.
Wszedł do szafy. U góry był maleńki, niewidoczny uchwyt. Dziadek coś przekręcił i ścianka szranku otwarła się szeroko.
Czy tam jest przejście? Czekaj, ja byłam pierwsza.
Dzieci, nie przepychajcie się, tu jest tylko ta mała skrytka.
Nie ma przejścia.
Westchnęła Pola.
Ale jest kufer.
Szepnął Wojtek. Rzeczywiście, w skrytce stał wielki kufer z żelaznymi klamrami.
To jest skrytka waszego prapradziadka. Kiedy po pierwszym powstaniu, czyli po tym jak Ślązacy po raz pierwszy machnęli wielkim skrzydłem, Niemcy zaczęli przeszukiwać dom, szukać broni i dokumentów. Dziadek Paweł właśnie tu urządził schowek.
Czy to prawdziwy karabin?
Nie, zrobiłem drewnianą kopię, a prawdziwą flintę oddałem do Muzeum Powstań Śląskich w Świętochłowicach.
To ja tam chcę pójść. A tu na tym zdjęciu ten pan ma taki kapelusz jak Wilhelm Tell, jak prapradziadek. Czy to też nasz krewny?
Nie, ale to ktoś bardzo ważny dla Śląska. Najważniejszy chyba. To nasz Gandalf, czarodziej, który zwrócił Polsce Górny Śląsk, Wojciech Korfanty.
Miał na imię tak jak ja,
Właśnie!
ale z taką laską jak Gandalf.
Zauważyła Pola.
To kryja, tak ją tu nazywali. Tym też walczono z przeciwnikiem.
Dziadek zrobił nagły zamach kijem, aż jakaś puszka spadła na ziemię. Wysypały się z niej gwoździe.
Myślałem, że to złoto.
Westchnął ciężko Wojtek.
Ślązacy walczyli o skarb, prawdziwy skarb, jakim była wolność. Była jak złoto. Powstańcy mieli taki okrzyk. Kryją, leją.
Walczyli tak jak Gandalf biały z Sarumanem.
No prawie.
Zaśmiał się dziadek.
A ten piesek zupełnie jak nasz Nikuś.
To owczarek Korfantego zawsze bronił swojego pana przed złymi ludźmi. Wystarczyło, że pan Wojciech podniósł rękę, a już rzucał się na przeciwnika.
Ale fajne mam imię.
Wojtek podniósł głowę wysoko do góry.
A ja mam takie imię, którego na pewno nie miała żadna bohaterka.
Ale co ty opowiadasz, Polu? Czekaj.
Zaczął grzebać w kufrze, po czym wyciągnął wielki portret ślicznej dziewczyny.
Przeczytaj podpis.
Pola Maciejowska. Ona też walczyła na kije?
Nie, ale Pola Maciejowska była najlepszą kurierką Korfantego. Kiedy pan Wojciech miał jakiś ważny rozkaz do przekazania i chciał, żeby ktoś się prześlizgnął na drugi koniec miasta, zawsze wybierał Polę. Ta wsiadła na rower i mknęła jak błyskawica. Robiła to najszybciej.
To i ja będę taką bohaterką.
Tak, i ty, Polu, i ty, Wojtku, jesteście bohaterami, bo znaleźliście skrytkę powstańców.
Hurra!
Krzyknęły uradowane dzieci.
Jesteśmy bohaterami!
Dziadku Franku, wychodź już ze szranku.
Usłyszeli z dołu śmiech babci Anny.
Chodźmy już na dół, bo robi się ciemno.
Dziadek odwrócił głowę, ale nie zauważył wnuków.
Dzieci, to nie pora na chowanego.
Pola i Wojtek niechętnie wychylili głowy zza szafy.
Dziadku, a przyjdziemy tu jeszcze?
Zapytał Wojtek.
No pewnie.
Ale i pojedziemy na wycieczkę do Katowic.
Zmrużyła oczy Pola.
Obiecałeś.
Oczywiście, pojedziemy.
Na spacerze w Katowicach. Wakacje upływały szybko. Dziadek Franek i babcia Anna pewnej niedzieli wzięli Polę i Wojtka na wycieczkę. Tak, dotrzymali obietnicy. Zaplanowali przejście przez centrum Katowic szlakiem powstańców.
Ale te skrzydła ogromne.
Krzyknęła Pola, zadzierając głowę do góry.
A pamiętacie, dlaczego aż trzy skrzydła?
Dziadek przystanął niżej, bo się z babcią nieco zasapali, wchodząc pod górę.
No bo były trzy śląskie powstania.
Krzyknął Wojtek.
A nasz prapradziadek we wszystkich trzech wziął udział. I pomagała mu Pola, była kurierką i super szybko jeździła na rowerze.
Pola zerknęła na chodnik poniżej.
A kupicie mi taką hulajnogę?
Jak będziesz starsza i grzeczna.
Pokiwała głową babcia.
Ja już jestem starsza.
Krzyknęła Pola.
A dzisiaj Pola kurierka frunęłaby na takiej hulajnodze. Ale ważniejszy był Wojciech Korfanty.
Powiedział Wojtek i rozejrzał się za pieskiem.
Nikuś, do nogi!
A właśnie, pójdziemy przez rynek pod pomnik Korfantego.
Dziadek wskazał laską dalszą drogę.
A na rynku są pyszne lody, kupisz mi, babciu, prawda?
Kupię, kupię i tobie, i Wojtusiowi.
Pokiwała głową babcia, a widząc pytające spojrzenie dziadka, dodała.
No i tobie też, Francik. Wiem, truskawkowe.
Kiedy stanęli na rynku przed Teatrem Śląskim, a każdy miał już w ręce swoje ulubione lody, dziadek wskazał miejsce na szczycie schodów.
O, stąd przemawiał Korfanty, kiedy do miasta weszło polskie wojsko.
Wtedy Katowice stały się polskim miastem i stolicą Górnego Śląska, a jak krzyknął „Niech żyje Polska!”, rzucił melonik bardzo wysoko w górę.
Dzieci popatrzyły w przepiękne, błękitne niebo.
Dziadek Paweł chwycił go i chciał mu oddać, ale pan Wojciech powiedział dziadkowi, to znaczy waszemu prapradziadkowi, żeby wziął go sobie na pamiątkę, w nagrodę za wierną służbę.
A nie ma go na naszym strychu?
Zaciekawiła się Pola. Wojtek patrzył na przejeżdżający tramwaj.
Tramwaj Karlik.
Wskazała babcia na czerwony pojazd.
Ładny, prawda? Ja go nie znalazłem.
Dziadek spojrzał ostrzegawczo na babcię i Wojtka.
Ale może wam się uda. Ponoć dziadek Paweł potrafił z niego wyciągać po trzy hazoki.
Co? Hazuki?
Powtórzył Wojtek.
To ta japońska rakieta?
Hazoki to po naszemu zające. Oj, musimy się kiedyś pouczyć razem śląskiego.
Dziadek spojrzał znacząco na babcię Annę.
Trzy hazoki, a każdy w innym kolorze. A to już, Franciku, są bery i bojki.
Babcia pociągnęła go za rękaw.
To jest taka rodzinna historyjka. Dziadek Paweł pisał pamiętnik i stąd to wszystko wiem. Chodźmy pod pomnik Korfantego.
Ale on nie ma na głowie tego kapelusza.
Wojtek zdążył obiec pomnik trzy razy, kiedy tylko przybyli na miejsce.
No przecież ci powiedziałem, że dostał go dziadek Paweł.
Babcia się zaśmiała.
A dlaczego on tak wygląda, jakby wychodził spod ziemi?
Pola zaczęła podskakiwać, bo próbowała chwycić listek, który przywiał wiatr.
Bo on się tu urodził, tu wyrósł, jak wyrasta drzewo z ziemi. I tu dorastał, tak jak wy, dlatego tak go rzeźbiarz przedstawił.
A ty, dziadku, umiałbyś wyrzeźbić takiego Korfantego z drewna?
Zapytała Pola.
A, chyba też bym takiego wyrychtował.
Dziadek wszystko potrafi.
Krzyknął Wojtek.
Ja już to dawno wiem. A Pola?
Zapytała nagle wnuczka.
Żeby pójść śladami Poli, musielibyśmy pojechać do Bytomia, bo tam Korfanty miał swój sztab i tam też była ona.
Dziadek wskazał ręką na przystanek autobusowy.
Ale na dzisiaj to już wszystko, drogie dzieci. I jeszcze pojechalibyśmy na Górę Świętej Anny, żeby opowiedzieć Poli i Wojtkowi o największej bitwie powstańczej.
Dorzuciła babcia.
Oczywiście, że tam pojedziemy.
Pokiwał głową dziadek.
Ale chyba następnym razem. Dobrze, dzieci?